Mamy nowy tydzień, więc rozpocznijmy go z impetem, a zatem Nimbos! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj zapraszam was gorąco do obejrzenia vlog gameplaya z For Honor. Rozpoczął się nam nowy tydzień i będzie w tym tygodniu naprawdę dużo materiałów na kanale, o czym za niedługo sami się przekonacie. Postaram się też zrobić coś takiego, że każdego dnia będziecie otrzymywać jednego vlog gameplaya z rana, tak żeby niektóre osoby też mogły zobaczyć go o godzinach porannych, na przykład jak sobie wstaniecie rano do jakiejś kawki czy coś. Słuchajcie, dużo się działo, mam ponagrywanych sporo grubszych filmików, o tym nie chcę wam tutaj zdradzać grubszych szczegółów, wolałbym, żebyście je zobaczyli na bieżąco, więc cóż, oczywiście informacja też dla sponsorów, praktycznie przygotowałem już dla was w pełni gotowe bronie, więc w tym tygodniu na pewno do was już powędrują, więc o to się nie martwcie, pamiętam o was. Tak, wybaczcie za mój głos, delikatnie mnie tutaj katar wziął, ale poza tym to nic mi takiego nie ma, już mi przychodzi, właśnie leczę się teraz, piję sobie herbatkę z lipy, z cytryną, limonką i jeszcze także miodem i miętą. Jest to niezła bomba witaminowa. Polecam serdecznie pić ziołka. Dobra, przygotujmy się do pierwszego pojedynku. Ho, ho, ho. Teraz straciłem kondychę. Trzeba będzie taktycznie rozegrać tego mecza. Chociaż myślę, że mógłbym zagrać agresywniej. No dobra, tutaj nie będzie większych problemów. No to co, jak sobie to zakończymy? A ja myślę, że może pomachamy sobie troszkę. A no proszę, obudził się. <laughs> No tak, pod koniec troszeczkę zlekceważyłem przeciwnika, ale wiecie, bawimy się tutaj akurat, nie gramy teraz tutaj na jakimś turnieju. Zdrówko mistrzowie, mistrzynie, co tam dobrego u was słychać? Piszcie śmiało w komentarzach, jak tam wasze treningi ninjitsu. Powiem wam, że na kanale będą się teraz ukazywać codziennie materiały, gdzie będę trenować kusarigamą i kunai na linie. Codziennie będą to filmiki takie 2, 3, 4 minutowe z muzyką w kilku ciekawych miejscach, z kilku ujęć, z kilku perspektyw. Myślę, że powinno się wam to spodobać i przez to będziecie widzieć też na bieżąco dość niezły tutaj, mam nadzieję, progres treningu oczywiście. Myślę, że też to was powinno trochę zmotywować do treningów. W niedługim czasie planuję też powrócić do no trenuj z Ninją Live. Ojojojojoj, ale mi się oberwało. Się zagadałem. Powrócimy sobie do trenuj z Ninją Live zapewne w niedługim czasie, tylko chciałbym jeszcze na razie wdrążyć sobie to, żeby codziennie na kanale pojawiały się materiały właśnie, gdzie trenuję kunai na linię oraz także kusarigamą. Dobrze. Będzie też ciekawostka, zapraszam was serdecznie do dołączenia do grupy Adepci Ninja, pasjonaci sportów i sztuk walki na Facebooku. W opisie materiału znajdziecie link, bo za niedługo będzie można dostać coś za, szczerze powiedziawszy, bardzo niedużo, więc polecam serdecznie śledzić na bieżąco. No zobaczcie za niedługo, o co chodzi. To będzie taka niespodzianka, nie będę wam zdradzać szczegółów.
Drugą rundę bez problemu sobie wygraliśmy. Generalnie z przeciwnikiem tutaj nie mamy żadnego problemu. Chociaż będę musiał wysparkać, bo coś czuję, że mnie zbiera. Dobra, ale to zaraz po rundzie. To jeszcze wytrzymamy. Dobra, spróbujmy tę rundę teraz już tak wygrać, wiecie, na kozaka. Dobra, nie widzieliście tego, nie słyszeliście tego, co powiedziałem przed chwilą. Okej, no z Timpo oczywiście wygraliśmy sobie tutaj rundę. No oczywiście, jak oczywiście zginęliśmy też pod koniec, więc można powiedzieć, że lekko na farcie. Dobra, mistrzowie, w dniu dzisiejszym też na kanale pojawi się materiał z Mortal Kombat pierwszego. Zakupiłem Mortal Kombat 1, 2 i 3 na Gogu. Polecam serdecznie. Za 5 dolców można kupić, czyli za 20 zł właśnie te trzy gry, które fantastycznie działają i co najważniejsze, są to wersje z DOSa, a nie są to wersje z jakichś innych platform, więc jeżeli graliście kiedyś na komputerach w dawnych czasach, to polecam serdecznie, bo będzie to wasz taki powrót do klasyki. Wybaczcie na chwilkę. Dobra, i też uwaga, na live'ach dzisiaj, znaczy na live'ach dzisiaj, co ja to też mówię, na live'ach w niedługim czasie, bo we wtorek, bądź też nawet w poniedziałek, będziemy już ogrywać Fira. Postanowiłem, że ogramy sobie Fira trójkę, no gdzieś tutaj pod ręką miałem dokładnie tą gierkę. I myślę, że będzie to całkiem fajna pozycja tutaj na live'y, bo doskonale wiem, iż lubicie oglądać live'y z horrorów ze mną tutaj <laughs> w roli głównej, że tak powiem. Po prostu fajnie się ogląda, jak ktoś się boi i, że tak powiem, sera po gaciach, więc myślę, że wam tutaj wyjdę na to, o co prosiliście już od dłuższego czasu. Myślę, że Fear będzie całkiem fajną tutaj grą horror na live'y i powinno mnie też nieźle tutaj wystraszyć w niektórych momentach. Myślę, że będzie ciekawe. Też mam kolejną pozycję na później, jaką będziemy ogrywać na live'ach. Mistrzowie i mistrzynie. Będzie to też taki horror thriller, mianowicie Fahrenheit. Nie wiem, czy graliście, bardzo dobra gra, polecam serdecznie. Przygodowo-taktyczna, oczywiście też thrillerowa z horrorem, więc będzie tutaj też dreszczyk emocji i trzeba będzie trochę pomyśleć, więc też będę liczyć na waszą ingerencję. Dobra, mamy tutaj Wikinga.
O nie, o nie! Nie mogę wpaść tam. Bo jak tam wpadnę, to będzie źle. Dobra, ale chciałbym go, kurde, tam jakoś wkopać. Jakby się tak dało. O, dawaj, jest! O kurde, prawie. No dobra, to nie takie łatwe. Ale widzę, że on też się chyba na to napalił. Szczerze powiedziawszy, nie brałem pod uwagę teraz, czy wygram, czy nie w tej rundzie. Chciałem, żeby się gość po prostu no, utopił w tej gorącej wodzie. I tak, jeżeli chodzi też o kolejne materiały, jakie będą się ukazywać, to będziemy też grali w Mortal Kombat 10 online i z tego też będę wam nagrywać materiały. Troszkę się tutaj będę musiał podszkolić. Już na dniach zobaczcie materiały. Jak to Ninja Skorpionem będzie wymiatać. Będą też materiały z CS-a, do tego też na pewno powrócimy. Więc pewnie w niedługim czasie też powrócimy sobie do CS-a na live'ach. Bądźcie tego też świadomi. Ale to może w przerwie, kiedy najpierw ogramy sobie Fira, trójkę. I tak, mistrzowie, też kolejna rzecz, jaka będzie się pokazywać na kanale, to mistrzowie i mistrzyni, na pewno będziemy też, powrócimy sobie do Shoguna Total War'a, gdzie będę wam też nagrać vlog gameplay z tej gry. Powrócimy sobie, znaczy powrócimy, rozpoczniemy sobie serię też z Need for Speed'a Paybacka w niedługim czasie, raczej na live'ach będziemy to ogrywać. Myślałem, żeby na live'ach robić tak, że we wtorki ogrywamy, we wtorki będziemy ogrywać Need for Speed Paybacka, a w czwartki będziemy ogrywać Fira. Tak po 5 godzin live'a myślę, że to będzie całkiem fajne. Mam nadzieję, że wam się to powinno spodobać. Tak więc wtorki, czwartki będziemy ogrywać live'y na kanale wieczorami od godziny, dajmy na to 21 do 2 w nocy, bądź też 20 do 1 w nocy. Raczej tak, 20 do 1 w nocy. 4-5 godzinek, no, coś takiego. Może tam z jedną krótką przerwą. Dobra, czas go dobić. On się już i tak nie zregeneruje. A jednak. Ohoho. Zaraz jeszcze się okaże, że mam problem. Ostimo. 2-1 oczywiście, cały czas na prowadzeniu, tak więc to, co się będzie działo na kanale, a w późniejszym czasie, kiedy ogramy już te dwie gry, myślę, że na live'ie powrócimy sobie do Wiedźmina trzeciego. Więc też będzie tutaj całkiem fajnie, myślę, że to są dobre gry, które z przyjemnością będziemy sobie tutaj ogrywać na live'ach.
Tak więc sporo będzie na pewno gamingowo teraz, ale tak jak powiedziałem, nie obejdzie się też bez treningów i też bez robótek warsztatowych, bo tutaj mam sporo materiałów, które właśnie na dniach będziecie teraz oglądać. W dniu dzisiejszym pojawi się materiał, jak klepałem Honda Civic. Udało się wyklepać samochód i tutaj zakitować go. Następnie później zobaczycie też jeszcze tam materiał, jak działałem z zderzakiem. Będą też jeszcze materiał dotyczący polerowania reflektorów w samochodzie. Dodatkowo też pojawi się jeszcze ostatecznie materiał dotyczący woskowania samochodu. I też jeszcze powrócimy sobie na pewno do tego tematu motoryzacji troszeczkę na kanale, więc szykujcie też na tego typu materiały z takich właśnie robótek warsztatowych. Ostro. Okej, 3-1 wygraliśmy. Myślę, że stoczymy sobie jeszcze jeden pojedynek. Mam ochotę jeszcze powalczyć trochę. Dobra. Szkoda, że Overlorda niestety nie udało się włączyć. Jeżeli chodzi o Dungeon Keepera, jeżeli pytalibyście, to myślę sobie, że też do niego powrócimy. Jak nie będę miał ewentualnie czasu coś nagrać, to będzie właśnie Dungeon Keeper na kanale. Więc myślę, że będzie sporo materiałów, sporo wszystkiego. Powinno się wam to spodobać, że tak powiem. No, będzie grubo, będzie grubo, mistrzowie i mistrzynie. Nie będę wam tutaj już więcej o tym mówić, zobaczycie sami. Waka, waka, baka. Dziwne dźwięki tutaj mamy. A za niedługo powinno zajść nam naszego nowego przeciwnika. Jeszcze też mam jedną gierkę, mistrzowie. Zobaczcie, Shell Shock 2. To jest taki thriller, taki FPS-ik. Myślę, że w to też ewentualnie kiedyś będziemy mogli pograć sobie na live'ach. Gierka podobno jest też straszna, więc myślę, że po Firze, po tam jeszcze tej gierce typu Fahrenheit też sobie w to pogramy. Dobra, trzeci pojedynek Shinobim. A kurde, mogłem wziąć jakiegoś samuraja Kenseia na przykład. Zdrówko, mistrzowie i mistrzynie. I średnio mi się podoba to nowe tło. Jakieś teraz DLC chyba weszło, aktualizacja była. W ogóle też miałem problem, mistrzowie, bo musiałem Windowsa przeinstalować na kompie. No niestety po aktualizacji coś się posypało i musiałem przeinstalować kompa, więc też mi zeszło na to za 2 dni. Zdrówko. Ale już powracamy i jesteśmy teraz na bieżąco. Październik rozpoczynamy na pełnej.
I też informacja oczywiście, bo wcześniej tam już wspominałem tutaj o broniach dla sponsorów. Jeżeli jakaś osoba zdecyduje się zostać wspierającym kanał, to dla tej osoby przygotowuję indywidualnie przygotowaną broń białą i jej po prostu wysyłam w ramach podziękowania za sponsorowanie kanału. Okej, lecimy teraz z koksem. I właśnie w tym tygodniu zobaczycie materiał z kunaja dla wspierającego Osieka, który właśnie go otrzyma niebawem. O kurde, ale panie, on jest rozdrażniony. No dobra walka, muszę przyznać. Muszę potraktować ją bardziej poważnie teraz, zdecydowanie. Chyba to mam tutaj trochę wymagającego przeciwnika jednak. Zobaczymy, kto będzie lepszy. Przygotuję się.
Round two.
No chodź tu, piesku. Dobra, teraz to pięknie poleciałem, beznadziejnie. Fatalnie. Już to mam problem. Palam się, palę się, palę się, palę się. Grubo. Za łatwo mu to poszło. Coś robię nie tak taktycznie. Dobra, spróbujemy się odkuć. <laughs> Nie wiem, co to będzie w tej trzeciej rundzie. Ale wyczułem, że damy radę. Zaskoczymy go. Dobra. No chodź. Dobra, piękny cios. Ale mam problem. Cholera. Mam problem. Mam bardzo duży problem. No niestety.
Nie obyło się bez porażki na koniec. Nie zawsze można chyba wygrywać. No cóż, mistrzowie i mistrzynie, tym oto akcentem będę kończyć dzisiejszego pierwszego vlog gameplaya. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, aby film się lepiej pozycjonował do większości moich widzów w ten sposób bardzo wspomożecie. Mówiąc wam z góry serdecznie dziękuję. Zapraszam serdecznie również do grupy Adepci Ninja, pasjonaci sportów i sztuk walki, wspólnie wymieniamy się doświadczeniem, przez co rośniemy w siłę. Link w opisie. A ja tymczasem muszę czekać na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Osnimpo!